Nie mogę się tobą zajmować w czasie wakacji. Pojedziesz do ojca, do Saint-Roman.
W życiu tu nie zostanę. Mamo, nudzę się. Błagam, zabierz mnie stąd. Czemu siedzisz cały dzień w warsztacie?
Bo robię tam coś w tajemnicy. Niektóre ptaki uznają za rodzica pierwszą osobę, którą zobaczą, no więc jesteś jej tatusiem. Ten gatunek gęsi jest zagrożony. Aby go ratować, opracowałem nową, bezpieczniejszą trasę migracji do Norwegii. Muszę im pokazać drogę, żeby ją poznały.
Do Norwegii, ale nie będzie latał tym złomem.
Na 100%.
No.
Co ja panu mówiłem? Nie wolno wypuszczać gęsi bez pozwolenia, słyszy pan?
Czego chcę?
Zabiera gęsi.
Co? Nie, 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 czekajcie, stop, stop, stop! Tomas!
Film twórcy Belli i Sebastiana.
Lećcie za mną, dziewczyny.
Nicolasa Vaniera.
Gdzie jest mój syn?
Inspirowany słynną na cały świat historią.
Leci nad Morzem Północnym.
Żartujesz sobie ze mnie?
Da radę.
Jak to da radę? Nie masz pojęcia, czy on sobie poradzi!
Ta niezwykła przygoda zyskała ogromny rozgłos.
Musi skręcić na wschód. Dalej jest otwarte morze.
Chłopiec z chmur. Wkrótce w kinach.